Kaszëbsczi strój dlô knôpa skłôdô sã z czôrnëch bótów, biôłëch bùksów, kòszlë, chtërna je wësziwónô na rãkôwach i na kòlnérzu, i czôrny kamizelczi, chtërna je téż wzorã kaszëbsczim na plecach wësziwónô. Dlô dzéwczãca to je spódnik, chtëren je w rozmajitëch kòlorach. Do tegò je téż kamizelka, chtërna je na złoto wësziwónô, i kòszla, blizka, chtërna je na rãkôwach i na kòlnérzikù wësziwónô. No i do tegò je fartuszk.
Mój poprzednik, ksiądz prałat Stanisław Gackowski, wprowadził zwyczaj przystępowania dzieci do pierwszej Komunii Świętej w strojach kaszubskich.
Sama tradycja jest ładna, bo dzieci, no, są ubrane kolorowo, tak jak lubią.
Ten strój jest akurat bardzo fajny i mi się on bardzo podoba. I w tym ja bym chciał bardzo wystąpić.
Chtërny gôdają skromniészi, gòrszi mòże strój, më bëlë własnie bardzo z tegò bùszny, że më mómë kaszëbsczi strój, chtërnégò nicht gdze jindze ni mô, że òn je taczi farwny.
Kiedy przyszedłem tutaj do tej parafii w 1994 roku, to do pierwszej Komunii Świętej dziewczynki przystępowały w tak zwanych strojach balowych, chłopcy w garniturkach, ale były również i stroje kaszubskie, tak na przemian można powiedzieć. Ale już rok potem postanowiłem i poprosiłem rodziców, aby przystali na to, żeby w tej parafii był taki zwyczaj, że wszystkie dzieci będą w strojach kaszubskich i tak się rzeczywiście dzieje.
Ta kamizelka mi się spodobała z tego powodu, że ona ma z tyłu takie, no te, jakby to powiedzieć, znaczki kaszubskie.
Jest ładny.
Co ci się podoba najbardziej?
Sukienka.
Bëłë czasë, gdze cãżkò bëło sztofù dostac, żebë ùszëc ten strój, to to sã kòmbinowało z rozmajitëch sztofów, chtërne doma gdze bëłë, sã szëło te spódniczi, te kamizelczi sã wësziwało. Dzysô to je lżi dostac.
No jô pòchòdzã ze Storzëcczi parafii. Tam wiedno czedës bëło, knôpi bëlë w garniturach czôrnëch, dzéwczãta w biôłëch sëkniach. No fejno to wëzdrzi, jak to tak kòlorowi dzecë sedzą. Tak to le wëzdrzało le biôłi i czôrny.
Ta tradycja jest już zakorzeniona, nie ma żadnych tutaj nawet takich głosów, żeby zmienić to, przynajmniej nie słyszymy tego na co dzień.
Myślę właśnie, że tu jest i tutaj bije serce Kaszub. Tutaj właśnie w tym kościele po raz pierwszy została odprawiona msza święta w języku kaszubskim. Odprawiał ją świętej pamięci ksiądz prałat Grucza. Parafia istnieje od roku 1902. Kościół powstał w latach 1913-15 i zbliżamy się do stulecia tego pięknego kościoła, dlatego staramy się też go odrestaurować. Kościół to jest styl jezuicki. On charakteryzuje się tym, że z każdego miejsca kościoła widać ołtarz. Jest nawa główna, są dwie nawy boczne. Co charakterystyczne, jest ołtarz z postacią świętego Józefa. W zasadzie postać niespotykana w żadnym kościele w takiej formie.
To je baro, <laughs> baro wëjątkòwô parafiô, mëszlã, chòcbë z tegò wzglãdu, że môl, gdze kòscół stoji, je we westrzódkù parafii, bò tam sã wszëtczé drodżi z rozmajitëch wsów naszi parafii schôdają. Òn na górce stoji, piękno sã prezentëje, kòżdi, chto przëjéżdżô, òn sóm ten kòscół, jegò bùdowla sprôwiô, że to je wëjątkòwi plac. Ale téż to, że kòżdi mùszi sã pòfatigòwac, żebë do tegò kòscoła dotrzec.
Ksążã nie narzékają, mówi, że Wigòda je dosc wigódnô, tak że i dlô ksążëch, i dlô kòscoła téż. Më jesmë dumny, bùszny z tegò, że më mómë taczi piãkny kòscół i mëszlã, że ten kòscół integrëje także nas wszëtczich dookòła.
Gdy wpatruję się w Twą świętą twarz, gdy rozmyślam nad miłością Twą, kiedy to, co wokół mnie, niknie w cień jasności Twej.
Parafia Świętego Józefa w Wygodzie jest parafią bardzo muzykalną od wielu, wielu lat, bo śpiew jako taki i zespoły, czyli na przykład chór, który kiedyś prowadził ksiądz Gackowski, później schola, to istniały już ponad 20 lat temu. Ja sama kiedyś należałam do scholi, nosiła imię świętego Franciszka i była taką dosyć słynną w naszej diecezji scholą.
Gram na saksofonie, na gitarze czasami, jak brakuje nam składu. No i śpiewam.
Modlitwa przez śpiew jest o wiele przyjemniejsza. Myślę, że lepiej trafia nawet do ludzi.
Jest to też dobra zabawa i ciekawa rozrywka.
Zespół powstał 5 lat temu od bodajże kilku osób. W tej chwili jest nas ponad 28, 29 czasami. Także no, myślę, że całkiem spora grupa, sekcja śpiewająca i sekcja grająca. Nazywamy się Cantus Angeli, Śpiew Anioła.
Sama kaszubszczyzna rozwija się jakby poza jeszcze, nie, poza Kościołem.
Tu sã wszëtkò zaczãło. Jô mówiã, òd tegò Leszka w 63. rokù, w 68. rokù Pòmòrańce pò rôz pierszi tu przëszlë, w 70. rokù, w 71. pòwstało tu kòło Zrzeszeniô Kaszëbskò-Pòmòrsczégò, tu sã zaczął kònkùrs rodny mòwë.
W 68. rokù prezesã Pòmòranii béł profesor Bòrzëszkòwsczi. Badąc tu, nalezlë òpùszczoną chatã, chëcz, na chtërną bëło z jedny stronë chëczë mògło przez mùr widzec drëgą stronã, nié? Mòże më bë to òdremòntowelë, zagòspòdarowelë i bãdze to baza dlô Pòmòrańców.
Remùsowi Krąg pòwstôł jakò klub przë òddziale Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Chmielnie. Realizëjemë tã ideã zrzeszeniową, jakbë to rzec, tradicje i zwëczaje, i mòwa, i nôùka jãzëka, to wszëtkò je nama nôblëższé. To mô służëc, żebë integrowało sã środowiskò lokalné, ale dërch ni ma wiedno ò tim tak ze sobą gadac, pòstanowilë më cekawëch lëdzy zapraszac.
Jest to Zagłębie Truskawkowe. Truskawki się wzięły z Holandii. Tutaj pani bodajże Warmowska i pani Gruchałowa wraz z księdzem Anastazym Sadowskim, pierwszym proboszczem tej parafii, sprowadzili te truskawki.
Òne sã tu rozkòscérzëłë, rozprzestrzeniłë na całą parafiã. Truskawczi sã przez wiele lat tu ùtrzimiwałë i jeszcze ùtrzimùją, a klimat jim tak służi, że rzeczëwisce òne są nawet w kraju jedne z nôsmaczniészich. Tu jesz dërch je i dobri, i mòcny je kòscół, i tu je mòcnô rodzëna, i chëba etos pracë, tak że jô mëszlã, że te wôrtoscë, chtërne na wsë mògą w ògóle bëc, chëba tu jesz dërch są.